Witajcie, Witma, z tej strony dla Muszkin. Dzisiaj mam właściwie prośbę. Już nie będę żebrał o subiki, bo wiadomo, mam specjalną w, w prawdziwym życiu pa, pa, y, faremkę. Ale mam prośbę, bo ostatnio przydałoby się zarąbiste zwierzaczki. A wiecie skąd, co zrobić, żeby był zarąbisty zwierzaczek? Kliknąć któregoś z kciuków pod filmem. No tylko te kciuki, no, yy, w dół, no to to jest takie bardziej, no, tylko, tylko takie kurczaki na rosół, czy, czy, prze, czy też yy, króliki na pasztet, wiadomo. Ale gdy ci co, te zwierzaki, co pochodzą yy, z kciuków w górę, oczywiście, to są bardzo zarąbiste zwierzaki. I przydałyby się takie zwierzątka. Zarąbiste, a nie takie do jedzenia. Dobra, ale koniec tego żebrania. Co, co dzisiaj będziemy ostatnio robiliśmy. Żeby mi się nie nudziło, to zabiorę panu robotę. Niestety dzisiaj nie zarobi sobie na mnie, a przynajmniej zarobi sobie mniej niż zwykle. I zaraz sobie pojedziemy do... Wiecie dokąd? Yy, po... Uwaga. Będziemy kupować. I zasadniczo moglibyśmy sobie w sumie obrać, że tak powiem, cel. Już mówię wam jaki. Mianowicie kupić o maszynę do nawożenia. Pytanie tylko po co, skoro nam by to dało tylko większe plony, a chciałbym sobie pobawić się tym kombajnem. W ogóle sobie obejrzymy sobie, skoro i tak nie mamy nic do roboty. Mm. Nie będę go mył, bo nie opłaca się, bo za długo trzymać go nie będziemy raczej. Ale obejrzymy go sobie. No, no. Powiem wam, że bryła strasznie koślawa.
Nie wiem, jak to jest.
Zainteresowane panie proszone są
Wydaje mi się, nie jestem pewien, ale chyba jest na amerykański raczej rynek.
Opisie jest mail.
Ale zobaczmy go sobie. O tak o, od kuchni. Jak możemy zauważyć, to ma bardzo ładne kanciaste światła, co mi się bardzo podoba. Tylko taka kabina jakaś. Że się mam co narzekać. Vistula wcale nie miała lepiej. <laughs> Ale zobaczymy, obejrzymy go sobie. Zobaczymy, czy ma jakieś ruchome elementy.
Chłopak jestem młody, trzydzieści lat skończyłem, siedzę sobie na mnie wiedzie życie, małe gospodarstwo proekologiczne, gąsiorów paprotnika, winownik przepyszne.
O, fajnie. Fa Pięknie się wszystko rusza, co mi się bardzo podoba. Generalnie moglibyśmy pójść w jakieś zwierzaki, z tym, że nie mamy sprzętu do zwierzaków, bo więc zwierzątek kupować na pewno nie będziemy, bo się nie opłaca. Ale zobaczymy, czy coś się no, z tej strony się nic nie rusza.
Lubię dyskoteki, ładne, miłe panie, papierkową kasę tracę często na nie, przez to na traktorze siedzę i dzień cały się grzewa w ziemi, nawet w poniedziałek.
A z tej strony też się nic nie rusza. Jedyna rzecz, która, którą zauważyłem, że się w ogóle rusza, to jest właśnie ten, nie wiem jak to nazwać, rotor, czy co to jest? Dajcie znać w komentarzach, jeśli się znacie.
Ciągnik mam esioka, wszystkim się podoba, do lekkiej roboty ciężką go dać szkoda, dbam o niego bardziej niż własne zdrowie, leję mu superol, sam zaś wino żłopię.
Bo nie wiem w sumie, co to jest, od czego to jest tabelka. Ale fajnie zrobili, że się tabelka w ogóle no, rusza. Fajna rzecz. Naprawdę. Dobra. Tu no, będziemy marnować ten ropę w ciągnikach.
Mechanik ze mnie niezły, wszystko porozbieram, daniem, bo to grubszy temat.
A się przejdziemy.
Umiem w elektrodzie coś tam też pospawać, wolę ciąć wiertą, no i drzewo dziabać.
Umyjemy go, żeby nam... W ogóle nie mówiłem wam. W sumie możemy go umyć, bo jest naprawdę bardzo fajny ciągniczek. Od reszty daleko nie odbiega. A naprawdę może się nam przydać na dłuższy czas.
Jestem młody rolnik, ciągle szukam żony, wszystkie nosem kręcą, widząc me kosiory.
W ogóle, jak mam być szczery,
Dla mnie najważniejsza dalsza ich hodowla, dobra żona musi gąsiorów pilnować.
to mi się ten ciągnik strasznie podoba. Teraz to niekoniecznie, bo jest brudny, wiadomo. Ale fajnie, że po czasie te samochody, pojazdy się po prostu myją.
Dobra. Tak to jest, jak się nie jest skupiony na drodze, ale przejedźmy się. Powiem wam, jak mam być szczery, że ten ciągnik jest naprawdę bardzo fajnie zrobiony. Taki fajny, kanciasty, klasyczny. Ale nie ma co się dziwić, w końcu to jest stary ciągnik. No dobrze. Ale mogliśmy zacząć od czegoś nowiutkiego. Ale nie. Daj nam tą wspaniałą maszynkę, która mi się naprawdę, naprawdę podoba. No dobrze. Zaraz zobaczymy, jak stoimy z tym. Właśnie. Ja tu zamulam. Fajnie by było od czasu do czasu coś porobić. Kupić jakiegoś jakiś ciągnik albo kombajn. Nie no. Bardziej by się kombajn teraz przydał. Za niedługo. Ale y, nad tym jeszcze pomyślimy, nad kombajnem. I myślę, że moglibyśmy na niego pomału, że tak powiem, zbierać. Bo naprawdę by się przydał. Co? Nie jest jeszcze zaorane? Y, dobra, już, już wiemy, już wiemy, co będziemy w dzisiejszym odcinku robić. Już wiemy, co będziemy w dzisiejszym odcinku robić. Mamy temat na odcinek, tylko
Roboty ciężką go dać szkoda. Dbam o niego bardziej niż o własne zdrowie. Leję mu superol.
nie no, szybciej jeżdżę rowerem. Ten ciągnik będzie do transportu na razie, bo na razie nie jest użyteczny, bo nie ma mocy, przynajmniej w, w tym przypadku. Nie wiem, po co ja tego dotrwałem, skoro i tak będę musiał go użyć. Ale zrobimy to. No i teraz znowu idzie robota pięknie. Fajnie, fajnie. To mi się podoba. Ale Spróbujemy sobie coś wykosić. Spokojnie. Jak na wojnie. Tu, tu pitolnie, tam pitolnie i znowu jest spokojnie. Generalnie to tak jak mówiłem. Na pewno tego kombajnu nie będziemy za długo trzymać. Właśnie. A, a my potrzebujemy na tą chwilę ciągnika z turem. O. Masz szczęście. Dobra. Co się jest rzepak, fajnie. To bijesz przyczepę. Załadujemy sobie rzepak i sprzedamy po prostu z zyskiem. Tylko gdzie jest rzepak? Rzepak, moi drodzy, jest. Buraków nie będziemy ładować, bo buraków się nie ładuje. Buraki się do okna życia oddaje. Dobra, to był, no, yy, rzecz nie na miejscu, ale serio. Pełna przyczepa, dobra. I myślę, że to tyle możemy na dobrą sprawę sprzedać. Tu moglibyśmy kupić od razu kombajn. Co nie byłoby wcale taką głupią opcją. Super. Jedziemy do miejsca skupu. Zobaczymy, ile po prostu za ten rzepaczek dostaniemy, ale wydaje mi się, że będzie tego... Chcę tu zrobić cięcie, ale bywa i tak. A nie ma tego złego, co by na dobre w sumie nie wyszło. Dlatego, że będziemy mieli troszkę kasy,
Ciągnik mam piesioka, wszystkim się podoba. Do lekkiej roboty ciężką go dać szkoda.
a rzepak, no rzepaku, no i tak w sumie
Niż o własne zdrowie.
można powiedzieć, że skorzystaliśmy.
Zaś wino żłopie.
Jak najbardziej możemy skorzystać z rzepaszku jeszcze raz. Fajnie to wymyśl, wymyślili yy, twórcy. Żeby zrobili to tak, a nie inaczej.
Umiem w elektrodzie coś tam Pospawać, pole ciąć szlifierką, no drzewo działać.
Nie no, w sumie możemy... Ej. Ale to nie jest w sumie zły pomysł. Możemy się zadłużyć yy, na ten rzepaczek. To mogłoby się nam w sumie na dłuższą metę zwrócić.
Jestem młody rolnik, ciągle szukam żony.
Nie za dużo, ale mogłoby się zwrócić.
Wszystkie nosem kręcą, widzę me gąsiory.
No nie ukrywam.
Dla mnie najważniejsza dalsza ich hodowla. Dobra żona musi gąsiorów pilnować.
Teraz byśmy skręcili sobie w, w prawo, tak, w prawo. I zobaczyć, czy to się w ogóle czasem nie opyla tędy jeździć. A wydaje mi się... No, pojechaliśmy już tędy, to pojedziemy tędy.
Zainteresowane panie, proszę o kontakt.
Dobra. W sumie moglibyśmy yy, sprzedać tego case'a, bo nam, yy, no...
W opisie jest.
Już wiem, co możemy zrobić w tym odcinku. Coś szalonego i zaraz powiem wam, czy ten plan się powiedzie, bo może się powieść, ale nie musi. Kombajn y, kosztuje pięćdziesiąt. Nie, ile bym dostał?
Chłopak jestem młody, trzydzieści lat skończyłem, siedzę sobie na wsi, skromne wierzę życie, małe gospodarstwo proekologiczne, gąsiorów mam dwadzieścia, wino przepyszne.
sto, miałbym sto sześćdziesiąt. sto sześćdziesiąt pięć chyba? Tak dobrze mi się zdaje. sto siedemdziesiąt sześć. E, to jeszcze. Nie no, sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt sześć kosztuje.
Lubię dyskoteki, ładne, miłe panie, papierkową kasę tracę często na nie, przez to na traktorze siedzę i dzień cały muszę grzebać w ziemi, nawet w poniedziałek.
Kurde. To nie sprzedamy tego kombajnu. Trudno. Ale moglibyśmy rozważyć opcję sprzedaży pszenicy, a nie wiem, czy mi się to w ogóle opłaca. W ogóle też pojedziemy polem, bo nie wiem, którędy jechać.
Ciągnik mam esioka, wszystkim się podoba, do lekkiej roboty ciężką go dać szkoda.
Trudno. Dziś kombajnu mieć nie będziemy, ale grunt, że pieniądze są.
Dbam o niego bardziej niż o własne zdrowie, leję mu superol, sam zaś wino żłobię.
Lepsze, a gorsze, ale są. I kurde, jeśli chodzi o zboże, to też... O właśnie.
Ceny. Dostajemy, dostałbym dziesięć tysięcy.
Mechanik ze mnie niezły, wszystko porozbieram, gorzej z poskładaniem, bo to grubszy temat.
dziesięć tysięcy bym miał z pszenicy.
Umiem w elektrodzie coś tam też pospawać, wolę ciąć siekierką, no i drzewo dziabać.
dziesięć, dziewiętnaście tysięcy miałbym z pszenicy na stacji. siedem tysięcy. Warto ryzykować. siedem
Jestem młody rolnik, ciągle szukam żony, wszystkie nosem kręcą, widząc me gąsiory.
i
Dla mnie najważniejsza dalsza ich hodowla, dobra żona musi gąsiorów pilnować.
mm.